Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest oczywiście z jak zawsze Charaziński i dzisiaj znajdziemy idealny typ Piotrka. Typ chłopaka Piotrka. Nie wiem, czy to jestem nim ja, może będę, zobaczymy, jak mnie ocenisz. Ale już bez przedłużania <laughs> przejdźmy sobie do oceniania. <laughs> Jeszcze tylko musimy chyba na samym początku to powiedzieć, bo to jest mega ważne. Nie oceniamy tutaj kogoś, jak wygląda, tylko oceniamy, jak podoba się Piotrkowi. W sensie, wiecie, o co chodzi, nie chcemy tutaj nikogo skrytykować, tylko chcemy wybrać taki idealny typ Piotrka.
A i nie...
Chłopaka, który się najbardziej podoba Piotrkowi.
A to jest jakaś dziewczyna jedna.
Znaczy, w sumie osobę.
Albo nie no, trzy, dobra.
Bo wiem, że tobie się też podobają trochę dziewczyny. No, no, także zobaczymy. <laughs> Może dziewczyna wygra.
A jakby coś, to nie bierzemy pod uwagę, czy ktoś jest gejem, czy ktoś jest hetero. Na...
Tak, w ogóle zapominamy o orientacji i w ogóle jakichś, nie wiem, yy, stosunkach z jakąś osobą. Po prostu oceniamy wygląd.
Na, po...
E, Jezu, nie, nie oceniamy. <laughs> To źle brzmi.
Na potrzeby odcinka wszyscy są dostępni.
Tak. <laughs> W takim razie przejdźmy do kategorii, jakie mamy. Mamy na samej górze hot, czyli top of the top, na którym powinienem się znaleźć, oczywiście ja.
Okej, okej.
<laughs> Mam taką nadzieję.
Zobaczymy.
Druga pozycja to przystojny, czyli nie jest aż tak hot, ale nadal przystojny. Trzecia kategoria to jest wow mega, ale to nie jest takie wow mega, że super, tylko to jest takie wow, wow, mega. <laughs>
Trzeba by się Patrycji zapytać, co znaczyło omega dokładnie.
No w sumie to prawda. Kolejne to jest ok, czyli nie jest naj najgorzej, ale nie jest najlepiej. <laughs> No i ostatnia kategoria to nie mój typ, no czyli po prostu Piotrko, dla Piotrka no to nie byłby idealny partner. Partnerka.
Okej.
No to co, przechodzimy do oceniania. Pierwsza osoba, którą tutaj wylosowało, to Skrudlik. Kogo, do której kategorii byś przydzielił Skrudlika? Pamiętaj, że nie możesz tego zmienić, także finalnie to, co się wyjdzie, to wyjdzie.
O Jezu, czemu Skrudlika?
No tak się wylosowało jako pierwszy, no sorry.
A Skrudlik to, to jest przyjaciel. Znaczy, no.
No dawaj, zobaczymy. Może po tym filmie zerwiemy ze sobą. Widzę, że to masz serio problem.
No bo to...
<laughs>
Jak ja mam znajomego <laughs> przyporządkować? Przecież on się może obrazić na mnie. Zastanawiam się pomiędzy przystojnym a wow mega.
No, ciężki wybór.
No ale jako, jako, że to jest znajomy, to wiecie, znajomości są mega istotne. To Skrudlik niech będzie przystojny.
Okej.
Bo no, Skrudlik nie chce się nic urazić i chce, żeby było tak zachowane wszystko w porządku.
Ej, ten film jest mimo wszystko mega ryzykowny, ale wydaje mi się, że jest fajny. <laughs> Dobra, kolejna osoba to jest Monika Kociołek. Wiele razy mówiłeś mi, że ona ci się tak podoba i że jest takim ideałem, także uznałem, dobra, musi być. Do której kategorii?
No, ej, jakbym Monikę dał do przystojny, no to trochę by się chyba obraziła, bo Monika nie jest przystojny.
<laughs>
Mm, nie, no dobra, przystojny. Najwyżej się obrazi. No dobra, hot.
Czyli co, zamieniłbyś mnie na Monikę Kociołek, tak?
Niech będzie hot.
Może ja w ogóle się wyprowadzę?
Nie, no ale Monika jest po prostu bardzo atrakcyjną kobietą.
Mhm. Dobrze.
No, a ty jakby nie masz z czym konkurować tutaj, no bo nie, nie jesteście tacy sami.
Dobrze, okej. Kolejna osoba to Szymmciak. <laughs> Piotrek tutaj jest, żeby czegoś nie powiedzieć źle.
Czemu dajesz moich znajomych w ogóle, o co chodzi?
No bo jestem mega ciekaw, na kogo mam uważać.
Dobra, mamy już, mamy już hot, mamy przystojny, to Szymmciak, e, wow mega.
<laughs> Okej. No to teraz wylosował się Leksiu.
Leksiu jest mega sympatycznym człowiekiem, aczkolwiek no Leksiu na randkę raczej byśmy się nie umówili.
Raczej na piwo.
Ale nie, wiesz co, na żarcie, na piwo może jakbym chciał, to, to jak najbardziej, Leksiu, no to okej.
<laughs> Wow! Nie spodziewałem się. Następna osoba też jest z Teamu X i to jest Czaro. Ogólnie chciałem dać więcej osób z Teamu X, bo tam są bardzo różnorodne osoby, ale dobra, nie będzie całego Teamu X, damy tylko dwie osoby.
No Jezu, Czara też zdążyłem poznać w swoim życiu.
Serio? Serio?
Tak, znaczy, znaczy no tylko tak minęliśmy się, cześć, cześć, ale, ale zdążyliśmy się zobaczyć.
Ty go poznajesz? O! O, spoko, on teraz superstar, także spokojnie, już się nie zobaczysz nigdy, raczej.
No dobrze, dołączysz do, do Moniki.
<gasps> To ty byś mnie wymienił sobie na takiego Czaro?
No co? Nie no, ale Czaro popatrz jak popracowała nad swoją sylwetką i w ogóle.
To co ja mam teraz? Ale siłownie są zamknięte.
I Czaro ma dołeczki. No co?
Też mogę mieć. <laughs> No dobra, no niech ci będzie. Ja też bym dał go w hot, sorry. <laughs> Następna osoba to Lexy.
Lexy. Żeby nie było, że to jest jakkolwiek rasistowskie, a...
Nie no, ty nie jesteś żadną, w żadnym sposób osobą rasis rasistowską, rasistą, także spokojnie, wiemy wszyscy.
Ale po prostu jakoś mam słabość na punkcie takiej nieco ciemniejszej skóry. No Lexy jest w moim typie jak najbardziej, jeśli chodzi o to.
Tylko jak bardzo, no bo jakby tutaj chodzi o to, tak naprawdę powiedziałeś, że Leksiu też jest w twoim typie. Trochę.
Ale w zachowaniu bardziej.
Okej.
Dobra, Lexy, jesteś przystojny.
<laughs> Ej, nazwy tych kategorii są świetne.
Przystojna, no.
Dobra, następna osoba to Friz. Ja jestem mega ciekaw, bo nigdy mi nic nie mówiłeś o Frizie.
Wiesz co, Friz mi się kojarzy z takim ziomeczkiem dobrym.
Mhm, tak jak Leksiu.
Serio. No, chociaż nie wiem, nie wiem czy Friz potrafi gotować. Z Leksiem się po prostu o, najedlibyśmy się, napilibyśmy się i byłoby super.
No tak. Pierwszy raz zjadłbyś dobrego steka.
Oj tak, Jezu. Zawsze chciałem, ale Friz... Nie no dobra, jest okej, bo też można by się z nim najeść i napić.
<laughs> Następna osoba to Dominik Rupiński. Ciężki, ciężki wybór. Hot, przystojny, wow, mega, okej, a może nie mój typ.
Wiesz co, Dominik?
To nie jest y, personalne oczywiście, ale nigdy nie przykuł tak bardzo mocno mojej uwagi. Ale damy wow mega. Okej, niech będzie wow mega. Teraz mamy po dwa w każdej kategorii, tylko...
Wiesz, co jest najgorsze? Przez całe swoje życie bardzo się utożsamiam z Dominikiem Rupińskim i czuję się, jakby to tak naprawdę było tak, jak to bym był ja, tylko w innej osobie, bo serio mam wrażenie, że on jest identyczny, jak widzę jego stories. No tak to totalnie się z nim utożsamiam, a teraz dałeś go w wow mega.
Nie wiem, no co... co...
A może ja też powinienem być w wow mega, co?
Ej, nie win, nie win mnie za moje jakby...
<laughs> Nie no, spoko, ja tak sobie żartuję, spokojnie. Wiem, że mnie kochasz, chyba, mam nadzieję.
No kocham, kocham, kocham.
<laughs> Dobra, następna osoba to jest Marcin Dubiel.
Kocham, kocham cię.
Gdzie byś dał?
Marcin Dubiel. E, Marcin Dubiel na pewno w kategorii przystojny.
O, z Lexy razem są.
O, ale to...
<laughs> Nawet w twojej tablicy są obok siebie.
To, to przypadek. To jest przypadek.
Następna osoba to Kuba Szmajkowski. Hmm.
Hmm.
Wychodzi na to w tym momencie, że każdy jest w twoim typie, bo nie ma nikogo poza twoim typem. Albo po prostu nie chcesz nikogo urazić.
Takie osoby dobrałeś, no sorry. E, Kuba Szmajkowski. Na pewno nie jest jakby u mnie w kategorii hot.
Mhm.
Coś pomiędzy przystojny a wow mega. Hmm. No dobrze, wow mega jednak, Kuba. Przepraszam.
Następna osoba to Pasiek.
Z Paśkiem też się zdążyliśmy poznać na bitwie, ale jeśli chodzi o takie, o, o mój typ, to, to Pasiek, przepraszam, ale nie jesteś in my type.
Wow, pierwsza osoba!
No tak wyszło.
Mi się wydaje, że to jest zazdrość, jeśli chodzi o wyświetlenie na TikToku.
Nie, to nie, to nie jest w ogóle zazdrość.
<laughs> To następna osoba to jest Tymek Jo. Ty mi chyba kiedyś mówiłeś, że ci się spodobał. Tak słyszałem. No wiecie, my mamy mimo wszystko takie plotki wewnętrzne i to są takie plotki wewnętrzne.
Znaczy wiesz co, Tymek jest dla mnie zdecydowanie jakby za młody i zbyt y, taki...
Tymek ma tyle samo lat co ja.
Jak to?
No. Czy ja też jestem zdecydowanie za młody?
Co? Jak to? Tymek ma tyle samo co ty?
No tak.
O Jezus. Nie wiem, po prostu jakoś tak... Y, Tymka wszędzie jest pełno. Tak, y, no wiecie, jest bardzo taki ruchliwy i w ogóle... No nie, nie czuję od niego aż tak dużej dojrzałości po prostu. Nie no, Tymek jest...
Okej, po prostu wymagasz, żeby twój partner był dojrzały. Lubisz, jak jest dojrzały.
No troszkę tak.
To czemu wybrałeś mnie? To był błąd.
Bo ty... Nie. Ty zawsze byłeś dojrzalszy niż w rzeczywistości, niż jakby twój wiek.
<laughs> O, dziękuję.
Osobowościowo jesteś dojrzały, naprawdę.
No dobra, co z tym Tymkiem?
Tymek, okej.
Okej, okej.
Okej, okej, Tymek.
Powiem ci, że nie totalnie się tego nie spodziewałem. Jak go wybierałem, to ja myślałem, że go dasz przystojny minimum. Ale okej, spoko.
Mm.
Następna osoba to jest James Charles. Uznałem, że tak dla beki ustawię jego zdjęcie, jak jest w ciąży.
No właśnie ta ciąża mi tutaj lekko przeszkadza. Eee, James Charles i tak nie obejrzy tego filmu. Ja Jamesa Charlesa jakby szanuję, ale jeśli chodzi o wygląd, to sorki. To nie, nie mój typ.
W ogóle? Wow. W sensie ty chyba nie lubisz, jak ktoś się maluje. Po prostu. Nie chodzi o to, że nie tolerujesz tego, ale po prostu nie podoba ci się to za bardzo.
No nie przepadam, ja...
Wolisz ludzi naturalnych mega.
Tak, wolę taki naturalny look, eee, a Monika może się malować. <laughs>
<laughs> Aha, czyli są lepsi i gorsi.
Nie no, każdy może robić co chce oczywiście.
Ale nie lubisz, jak chłopaki się malują.
Nie przepadam.
Okej, rozumiem. Następna osoba to Tyszka, który teraz jest na TikToku cały czas. Dosłownie. Jak otwieram TikToka, pierwszy, kto mi się pokazuje, to Tyszka.
Myślę, że w tej kategorii okej, mamy taką o, grupę do jedzenia i do picia. I Tyszka byłby świetny w opowiadaniu żartów do tej grupy, także Tyszka, zapraszamy cię na imprezkę.
No, w sumie tak, taki mega ziomeczek. <laughs>
Leksiu, Lexy, Friz, Tymek i Tyszka żarcik.
Tyszka. Może się umówicie po filmie. <laughs> Następna osoba to jest Noah Beck. Ja ci wiele razy mówiłem, że to jest taki mój crush w ogóle, że wow. Ale w sumie ostatnio już w ogóle totalnie na odwrót jest. Ale no dobra, zobaczmy jak to, jak u ciebie to wygląda.
Dla mnie on jest sztuczny mega. I w sensie zazdroszczę mu tego uśmiechu, tej sylwetki.
Po prostu jest zbyt idealny, nie że jest sztuczny.
Um, jest taki przemalowany dla mnie. Bardzo. Przereklamowany w sumie.
Okej. Dużo osób w sumie tak mówi. Także nie jesteś jedyny.
No, Beck, przepraszam, ale wylądujesz obok Jamesa Charlesa i właśnie nam stworzył się taki mały ship James Charles x Noah Beck.
Boże. Powiem ci szczerze, że ja totalnie się nie zgadzam z twoją tabelą.
Tak?
Totalnie. Mimo wszystko u mnie Noah Beck był nadal był na samej górze. <laughs> No dobra, masz dwie ostatnie osoby, Julia Kostera i ja. To dawaj Julię Kostera. Wiem, że bardzo nie lubisz jej głosu, ale trzeba przyznać, że jest przepiękna. No, jest na każdym zdjęciu, w ogóle ona zawsze wygląda idealnie.
No tak, to prawda. Hmm, Julka naprawdę jest przepiękna, według mnie. No ale to liczy się jakby też mój typ, więc Julka trafia do przystojniaków.
Julia, możesz się od dzisiaj poczuć mega przystojna. <laughs> No i masz ostatnią osobę, czyli mnie. Jeżeli dasz gdziekolwiek indziej, to się obrażę, także jesteś tutaj między młotem a kowadłem.
Mm. Nie mój typ. Nie no. To, to, ta odpowiedź jest chyba oczywista. Hot! Ach, jak gorąco, muszę się rozebrać. Ach!
No dobra, w takim razie mamy wybrany typ Piotrka. Jest to Monika Kociołek, Czaro i ja.
Jakoś tak dziwnie.
No.
<laughs>
<laughs> Dziwna mieszanka.
Czaro za te dołeczki, Monika za ogół, a ty, bo ty to ty, wiesz. <laughs>
No dobra, w takim razie, jeżeli chcielibyście kolejny film, dokładnie taki sam, tylko gdzie ja wybieram swój typ, koniecznie zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jeżeli byście chcieli. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, koniecznie zasubskrybujcie na dole i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia i cześć, pa pa!